Niezależnie jednak od pochodzenia substancji dodatkowych, każda z nich musi być całkowicie bezpieczna dla konsumentów. Zosia często słyszy, że substancje dodatkowe mogą negatywnie wpływać na zdrowie i należy ich unikać. Postanowiła sprawdzić, jak to wygląda od strony prawnej i naukowej. Dowiedziała się, że każda substancja dodatkowa stosowana w żywności musi posiadać ocenę bezpieczeństwa dla zdrowia. Oceny tej w Unii Europejskiej dokonuje Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności EFSA. Akceptację uzyskują jedynie te substancje, które zostały poddane dokładnym i szeroko zakrojonym badaniom, a ich wyniki nie budzą zastrzeżeń. EFSA regularnie dokonuje przeglądu badań substancji dodatkowych. W oparciu o wyniki dla każdego z dodatków EFSA ustala tzw. akceptowane dzienne pobranie ADI, czyli dawkę, którą można bezpiecznie spożywać. EFSA wylicza ADI na podstawie takiej ilości substancji, która nie wywołuje żadnego negatywnego skutku dla zdrowia. Dodatkowo ilość tą pomniejsza się poprzez podzielenie jej przez współczynnik bezpieczeństwa, który zazwyczaj wynosi 100. Wyznaczone w ten sposób ADI to ilość substancji, która może być codziennie spożywana przez człowieka ze wszystkich źródeł przez całe życie, bez szkody dla jego zdrowia. W oparciu o tak wyliczone ADI ustala się przepisy prawne obejmujące restrykcyjne zasady i limity stosowania poszczególnych dodatków do żywności. Producenci żywności są zobligowani do ich przestrzegania. Mówiąc w skrócie, dodatki do żywności są regularnie monitorowane, a stosowane zgodnie z przepisami nie stanowią zagrożenia dla naszego zdrowia w świetle dostępnych wyników badań. Jednak dla pewności Zosia postanowiła jeszcze zapytać eksperta.
Dodatki do żywności są całkowicie bezpieczne. Bada to Europejski Urząd Bezpieczeństwa Żywności, prowadząc szczegółowe, bardzo rozległe badania ich właśnie bezpieczeństwa. W dodatku jeszcze wprowadza się tak zwany stukrotny margines bezpieczeństwa. Co to oznacza? Ano to oznacza, że jeżeli w badaniach wyszło, że 100 jednostek nie powoduje żadnych negatywnych zmian, to dopuszcza się tylko jedną. A dlaczego? A dlatego, że gdyby ktoś jadł dany produkt z danym dodatkiem w wyjątkowo dużych ilościach, albo gdyby ktoś był w jakiś sposób nadwrażliwy na dany dodatek. Ponadto pamiętać trzeba, że dodatki do żywności są bardzo precyzyjne, określone, jeśli chodzi o stosowanie. To znaczy musi być konieczność technologiczna i bardzo określone reguły, ile jakiego dodatku do jakiego produktu można dodać.